Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym filmiku pokażę wam, jak zmienić e-mail Brawl Stars w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a także w przyszłości. Myślę, że metoda ta się nie zmieni, więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Od razu wlatuje dziesięć tysięcy subskrypcji na start, dokładnie ja was potrzebuję. Nie siedzieć jak takie, no, na TikToku. YouTube rządzi, YouTube radzi, proszę państwa. Więc Fabiański, jesteś na filmiku. I tak, dam ci poradnik, który działa w stu procentach, bo niektórym, niektórzy mieli problemy, bo kod nie działał, a ja wytłumaczę wam, więc lecimy. Okej, tak więc jesteśmy w Brawl Stars i, i wchodzimy sobie tutaj, po zalogowaniu się, te trzy kreski. Teraz w Supercell I D, Supercell I D, tu, tu, tu. Dobra, widzicie, Supercell I D. I klikamy sobie to kółko zębate, patrzcie, dobra, muzyki nie włączyłem, leci sobie teraz arabska, e, zmienili ją. No i patrzcie, macie tutaj, jak widzicie, e, mail, no i klikamy zmień e-mail, ale tutaj zmieniacie e-mail, ale zanim to zrobicie, to musicie zrobić jeden myk. I to wygląda tak, że wchodzicie sobie w ustawienia i zmieniacie waszą lokalizację. Mi, jak z-, po zmienieniu lokalizacji na niemiecką, od, od razu dostałem, e, kod. Kod, który pozwala ci zmienić maila. Ludzie, którzy narzekali w języku polskim, nie otrzymywali kodu. Jak zmienisz, nie wiem czemu tak jest, ale dokładnie ten sposób naprawi wam to, że będziecie mogli otrzymać wasz kod do zmiany gry. No, zmień panowie, więc ja już zmieniłem. Zmieniacie lokalizację na niemiecką, Germany, Deutschland. I teraz wchodzicie sobie w Supercell I D, kółko zębate, klikacie tu, tak, i wchodzicie sobie na wasz, na waszą kod, na waszą pocztę. No i zobaczcie, ja tutaj będę miał, e, m-, wiadomość. Zobaczcie, o, widzicie? trzynasta pięćdziesiąt trzy. Jakimś cudem otrzymałem właśnie kod i jedna rzecz. Nie wpadłbym na to, gdybym nie dostał, em, prośbę o zmianę kodu w języku niemieckim. W ogóle nie wiem, jak to się stało, że ktoś, znaczy no jakiś Niemiec, y, zobaczył mój e-mail na poradniku i, i se wpisał dla i on otrzy-, i z niemieckiego konta dało radę otrzymać kod. Z polskiego nie, więc tak przemyślałem, że to może być powód. Jednak to jest powód. Więc cieszcie się, że znalazłem odpowiedzi, więc za takie coś od razu mówię dziesięć tysięcy łapek w górę, subskrypcji i komentarzy. Nie siedzimy jak głupole na TikToku, oglądamy baranów, tylko tutaj subskrybujemy. sto tysięcy. Tak jest. Mam nadzieję, że się rozumiemy. Patrzcie, pokażę wam dalej. Tak jest, potwierdź. Działa! Podajcie sobie nowy e-mail. Mogę wam zmienić, pokazać jeszcze do końca w tym poradniku. Wizymierz. Nie wiem, dobra, czekajcie. Eee, wybiorę taki, żebyście nie widzieli. Dobra, starałem się, wiecie, no nie chcę, żeby mi jakieś znowu dziwne wiadomości przychodziły na maila. I no i patrzcie. pięćset dziewięćdziesiąt sześć, osiemset dziewiętnaście. Albo walić to. Dobra, pięćset dziewięćdziesiąt sześć, osiemset dziewiętnaście. Potwierdź. Potwierdzam. Wszystko ustawione. No i nowy mail. Notabenku, tylko taki, więc powtarzam jeszcze raz. Za pomoc, subskrypcja, komentarz, zapraszam na inne poradniki. No, bo starałem się i tak bardzo się starałem. Tak się starałem, że... Ale nie, no udało mi się. Więc ta metoda działa, więc subek, łapa, komentarz i cześć, papa. Udostępniajcie, polecajcie kolegom, jeżeli macie i innym. Na razie. No i teraz jeszcze jedna rzecz. Jak nie macie dostępu do waszego maila, żeby zmienić tutaj go na inny, no to musicie napisać do supportu po prostu. Czyli robicie to w taki sposób, że pokażę wam. Um, chcecie zmienić e-mail, ale no nie macie dostępu do tego maila. Klikacie, że nie, no i musicie się skontaktować, więc kliknijcie tu w ustawienia i teraz wy pomoc i wsparcie. Tak jest. Very good. I teraz patrzcie, zjeżdżamy sobie w dół i zmień swój Supercell I D email. Scrollujecie na dół. Straciłem dostęp. No i tutaj macie konwersację.
No i będziecie musieli mu podać, jakie jest I D twojego konta, które zgubiłeś. Yy, No i inne rzeczy, inne rzeczy i se pogadacie. No i jak wam, jak um, wsparcie tutaj stwierdzi, że jesteście wiarygodni, to wam zmienią maila własnoręcznie na inny, na innego, na innego maila. Więc to tyle. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Możecie stawić łapkę w górę, subek, komentarz. Papa, cześć.